Chodź, żona. Synek, śpisz?
Idę, idę.
Synek! Synek, wstawaj!
No co się dzieje?
Synek!
Co się dzieje?
Słuchaj, ja z swoją mamą idziemy do sklepu.
Mhm. Dobrze.
Chcesz coś?
Kole!
Dobra, kupię ci. Nie możesz korzystać z komputera i, i z telewizora.
Hmm?
Czytaliśmy w poradniku dla rodziców, że mo, y, może ci odpaść siurek, a tego nie chcesz chyba.
Dobrze. No nie, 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 no nie chcę.
No dobra, no to my idziemy.
Dobrze, pa, pa.
Pamiętaj, nie graj.
Mhm. Ja sobie popatrzę na moje mrówki.
Bo jesteś chory. Okej?
Pamiętaj! Nie graj!
Okay?
Dobrze. Mamo.
Kurczę. O. Zapomniałem o tym otwarcie, bo to nowy dom.
Poszli? Poszli.
O, dobra, tutaj jest kola.
<laughs> I dobrze. No.
Kupimy mu kolę, bo chciał.
Gram w Fortnite'a. Coś to jest.
Dobra.
Koledzy nie mieli racji, że to jest beznadziejne.
Może kupić ci taki kapelusz? Albo taki, o.
Dobra, wygrałem.
Taki mi się przyda.
Wyłączam kompa. Teraz idę na telewizor. Włączę sobie go i coś.
O!
Wiem, mojego ulubionego youtubera Admirosa pooglądam.
Dzień dobry.
Tak.
Dzień dobry.
Eee, chwileczkę, bo zapomniałem wziąć rzeczy.
Tak. Ale fajnie. Mrówki, widzicie to? Widzicie? Jak nawet nie widzicie, bo macie ścianki?
A, jeszcze tam.
<laughs>
Niech pan poczeka, bo on się chyba pogubił.
Ale fajnie.
Dobrze.
Dobrze, e, chciałbym kupić tą czapkę, tą czapkę i tą kolę, tą kolę.
Dobrze. Dobrze. Kartą gotówką?
E, kartą. E, chwilę, tylko portfel, chwilę, tylko portfel wyjmę.
Proszę się przybliżyć. Przybliżyć.
Jupi.
Ja nie brałam.
Jupi.
Dobrze, dziękujemy. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. Synek?
Hej, co?
Masz tu kolę, postawię ci kolę, masz.
Dziękuję.
Dobra, a my idziemy dalej e, kup kupować rzeczy. Co tu robi kasjer?
Okej.
What the fuck?
Okay. <laughs> Kasjer przyszedł.
Kasjer?
Kasjer przyszedł nam do domu.
Kręć się do domu!
Nie, tu nie ma.
Ej ty! Nie, tu nie ma. Dobra.
Głupie drzwi, znowu się popsuły.
A, a może nam się wydawało?
Dobra, lecimy z Fortnite'em.
Halucynacje mieliśmy.
Bambik?
O! Kupię mu taką flagę!
Nie no, przegrałem! Moi koledzy mie mieli rację, że ta gra jest beznadziejna!
Ej, co to za dźwięk?
Odinstalowuję ją!
Czekaj, i wrócę. A chciałbym kupić tą
Dzień dobry.
Dobra.
flagę.
Kartą gotówką.
Kartą.
Jeszcze raz, tak, na pewno, tak, dobra, mam to.
Chwileczkę. Chcę przybliżyć.
Tak, odinstalowałem tą grę! Woohoo!
Transakcja nie odrzucona.
Dziękuję.
Oj, trochę za głośno byłem.
Jeszcze raz proszę.
Właśnie, muszę jeszcze kupić ten. Sobie do Gorilla Taga kosmetyki za, za pieniądze rodziców. To, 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 to.
Dziękujemy za zakupy. Do widzenia.
A, a może być potwierdzenie?
Tak, dobra.
Może być potwierdzenie?
Ta, jupi!
Dobrze.
Teraz będę miał lepsze kosmetyki w Gorilla Tagu.
Proszę. Dziękuję.
Odłożę V R na miejsce.
Co to za dźwięki były?
Tak, tak. A?
Idziemy.
Jupi. No, odkładam go szybko. Nic, nic. O, nie, powałem go.
Masz synek. Masz tutaj flagę, kupiłem ci.
Dzięki.
Dobra, może, może jeszcze pójdziemy coś kupić. No. Wydałam się troszkę do domu.
O. Ciu. No leży moja flako.
No. To nowa okazja e, giełdy, coś tam są.
Hmm? Mówka, gdzie idziesz? Dobra.
E, Black Friday.
Poszli? Muszę sprawdzić.
O, la.
Czy poszli.
Friday? Friday? No jakiś, no jakiś Black Friday.
Może wyjdę do kolegów. Tak, wyjdę do kolegów.
Jakiś Black Friday. Kupię mu taką koszulę, żeby miał na imprezę.
Idę do kolegów.
Siema, synek, co ty robisz?
Rodzice... Nic, nic. Ja po prostu sobie wyszedłem się wywietrzyć.
Synek? Do domu, jesteś chory.
Dobrze, dobrze.
No, już.
Tylko na... Utknąłem o, dobra, jestem.
Dzień dobry. Co tam?
Dzień dobry.
Hmm.
Kupić tą koszulę.
Dobrze.
Co gdyby tak?
sto dwadzieścia złotych.
A, biorę V R.
Gotówką. Kartą.
Podłączę go pod mojego komputera. Pip.
Transakcja potwierdzona.
I zagram sobie na komputerze w Gorilla Taga.
Jeszcze paragon?
No nie łap mnie, ty chłopie! Nie łap mnie, no!
Proszę.
No, no, no mówiłem, żebyś mnie nie łapał, ty taki beznadziejny w to jesteś taki, no! Taki beznadziejny!
Co to za dźwięki?
Taki beznadziejny! O, taki beznadziejny! Wydawało mi się, taki beznadziejny jestem!
Co ty robisz?
Nic, patrzę na mówki!
Synek!
Patrzę na mówki! Nie, nie chcę, nie chcę.
Synek! Panie kasjerze, proszę tu przyjść!
Nie.
Co ty robisz?
Ja, ja tylko coś chcę sprawdzić, bo jest nowa aktualizacja w Gorilla Tagu.
Poczekaj, dlaczego ja się zaraz z tobą rozprawię. Panie kasjerze, proszę przyjść!
Boże.
Trzeba go pobić!
Oszczędzić mnie.
Ale dlaczego grałeś?
Co?
Panie kasjerze!
Bo mówki mi kazały.
Panie kasjerze!
Tak, mówki mi kazały.
Niech pan szybko przyjdzie, tragedia się dzieje!
To ci kazał?
Co?
Mówki, moje mówki.
Szybko!
O ta czerwona.
Słuchaj, mały gnomie.
Co się dzieje?
On grał na komputerze! Trzeba mu obciąć siuraka!
Ale to mówki mi kazały, proszę nie, nie. Szybko do kolegów, szybko, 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 szybko.
Dobrze! Leż! Leż!
<laughs> Nie, nie chcę.
Stój!
Nie uciekaj!
Wracaj tu!
O kurna.
English or Spanish?
Nie spierdzielaj!
English or Spanish? English or Spanish? Whoever fails move is gay.
Trzeba mu obciąć?
Nie, nie. Ja! A, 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 a co to ma być? Jaki wy w ogóle poradnik oglądaliście? Ała.
Mały. No i
Uciekam do kolegów, bo to kuna jeszcze... O kurwa, moje patrz.
Ty tak nie będziesz uciekać.
Ja do kolegów idę, mamo. Ja do kolegów.
Powiedzą, że jesteś baba i co?
Nie pokażę im. Jak zazwyczaj.
Jeszcze spodnie.
Szybko, szybko do ich klatki, szybko, szybko. Szybko, dlaczego oni tak wysoko mieszkają?
Co ty robisz?
O.
Nie.
Komornik! Czekaj, komornik! Komornik, stój!
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ale to ślisko.
Nie masz ucieczki. Spada. Spada.
Koniec filmu.
Nie rzucaj, złap mnie! Złap mnie! Prima aprilis.